Customer Success, w skrócie CS, bo tak nazywa się mój dział w PromoTraffic. W innych firmach te nazwy są mocno zróżnicowane. Account Manager, specjalista do spraw kluczowych klientów, Key Account Manager i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego Customer Success? Bo w PromoTraffic jesteśmy nastawieni na rozwój i sukces naszych partnerów. Co ważne, na tym stanowisku nie zajmujemy się podawaniem maili dalej do specjalistów. CS stoi z boku biznesu, patrzy na jego rozwój, szuka alternatywnych dróg, w jaki sposób ten biznes można jeszcze bardziej rozwinąć i w jaki sposób ten biznes można wprowadzić na najwyższy level. Tworząc dział Customer Success CS, wyszliśmy od potrzeby naszych partnerów, którą bardzo mocno nam komunikowali. Na rynku jest mało świetnych commerce managerów, tudzież dyrektorów marketingu. Nawet jeżeli w danej firmie taka osoba się znajduje, to i tak potrzebuje partnera do rozmowy. Właśnie CS ma być tym partnerem. Zajmując się danym biznesem, mamy rzecz jasna najczęściej kilku specjalistów, z których każdy realizuje swoją usługę, taką jak SEO, Marketing Automation czy kampanię w Google Ads. Musimy jednak pamiętać, że zawsze każdy patrzy na biznes pod kątem swojej usługi. SEOwiec zawsze będzie patrzył na biznes pod kątem SEO, co jest w pełni naturalne, bo przecież takie ma zadanie. Tworzy nam się więc luka, którą musimy zagospodarować. Tą luką jest spojrzenie na biznes klienta w całości tego biznesu, a nie tylko z perspektywy jakiegoś tam wąskiego wycinka. Właśnie tą lukę ma zagospodarować CS. W dziale CS tworzymy dla naszych partnerów pliki rentownościowe, które mają na celu dostarczyć im niezbędne informacje do analizy sprzedaży poszczególnych dni, miesięcy, trendów, sezonowości, top produktów, top sprzedających marek itd., itd., itd. Pliki rentowności są zawsze szyte na miarę, bo każdy z naszych partnerów ma swoje indywidualne potrzeby. Jeden będzie potrzebował mierzyć koszt biznesu total, żeby później zaraportować to dalej do swojego zarządu. Drugi z kolei będzie potrzebował analizy struktury leadów wpływających akurat w tym danym konkretnym miesiącu. Zadanie pliku rentownościowego jest bardzo proste. Stanowi on narzędzie do rozmowy o tym, który kanał zwiększyć, jakie budżety zmniejszyć, gdzie zwiększyć swoje działania, czy jakie cele biznesowe postawić sobie na kolejny rok. Pewnie zastanawiacie się, w jaki sposób pracujemy w dziale Customer Success. Pracujemy przede wszystkim na statusach. Staramy się nie zamykać tego wszystkiego w mailach, ponieważ tworzymy przyszłość biznesu naszych partnerów. Dlatego takie rozmowy, burze mózgów, wzajemne inspiracje na linii partner-CS są dla nas tutaj bardzo, ale to bardzo kluczowe. Oczywiście staramy się pracować w oparciu nie tylko o dane, ale również i o relacje. Dzięki temu jesteśmy w stanie podnosić poprzeczkę wyżej, wyżej i nazywać naszych klientów naszymi partnerami. Prowadzisz biznes i chcesz go systematycznie rozwijać? Napisz do nas. Usiądziemy, pogadamy i zobaczymy, co możemy dla Ciebie zrobić.